I oto nadchodzi rok 1809. Do walki z Napoleonem zrywa się Austria, przekonana, że jej zreformowana armia będzie już zdolna pokonać Napoleona. Przekonana, że Napoleon ugrzązł w Hiszpanii, więc będzie łatwy do pokonania. Jeden z korpusów austriackich wkracza na teren Księstwa Warszawskiego. Arcyksiążę Ferdynand d'Este prowadzi 32 tysiące żołnierzy. Książę Józef Poniatowski może mu przeciwstawić 14-16 tysięcy polskich żołnierzy. Decyduje się stoczyć bitwę pod Warszawą, pod Raszynem, 19 kwietnia. Bitwę zaciętą, krwawą. W bitwie ginie legionowy poeta Cyprian Godebski. Poniatowski daje liczne dowody męstwa i odwagi. Marian Kukiel tak pisał o postawie księcia Józefa w tej ważnej bitwie. Cytuję. Otoczony świetnym orszakiem, przejeżdżał spokojnie linie bojowe w największym ogniu. Zachęcał wojska do wytrwałości i po kilkokroć w ciągu całego dnia, tam gdzie było największe niebezpieczeństwo, zdobytym pałaszem, na czele szwadronów i batalionów rzucał się na nieprzyjaciela i wszędzie go wypierał. Bitwa była nierozstrzygnięta, ale Poniatowski się wycofał na drugi brzeg Wisły. Historyk Andrzej Nieuważny tak pisał o znaczeniu raszyńskiej bitwy. Chrzest bojowy Armii Księstwa Warszawskiego wypadł udanie. To, że pod Raszynem słabsze i niedoświadczone wojsko królestwa nie tylko nie dało się rozbić, ale samo biło silniejszego przeciwnika, zmieniło jego morale. Dobrze dowodzony przez Poniatowskiego młody żołnierz pozbawił Austriaków, jak pisał Kukiel, zuchwałego rozmachu w działaniach wojennych. Zachwiał jego pewnością zwycięstwa. Straty polskie w bitwie pod Raszynem to 450 żołnierzy. Austriacy stracili 800 zabitych. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.